Pani Dorota Kamińska, dyrektor pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Brzozowie. Dzień otwarty szkół. No i ażeby zachęcić absolwentów klas ósmych do przyjścia tutaj do liceum właśnie, podajmy informację no dość świeżą, bo chyba sprzed kilku tygodni, dotyczącą rankingu szkół ogólnokształcących Perspektywy. Brązowa szkoła, taki tytuł otrzymaliście. Co trzeba było spełnić, ażeby taki tytuł otrzymać? No i czy jest jakiś progres w stosunku do lat poprzednich?
Aby otrzymać to prestiżowe wyróżnienie w rankingu szkół ponadpodstawowych, w rankingu ogólnopolskim, trzeba spełnić kilka dość ważnych kryteriów. Przede wszystkim pod uwagę brane są wyniki egzaminu maturalnego na poziomie rozszerzonym i podstawowym i wyniki konkursów olimpiad przedmiotowych na poziomie centralnym. Najwyższy wskaźnik, który ma znaczenie, to średnia z egzaminów na poziomie rozszerzonym, bo aż 40%, i później matura podstawowa i 30 i 30 mają olimpiady i konkursy, więc tutaj w naszym przypadku zdecydował przede wszystkim wynik maturalny, że już po raz kolejny, właściwie co roku, od kilkunastu lat jesteśmy w rankingu Perspektyw na podium, w tym roku jako brązowa szkoła, ale bardzo dobrą informacją jest fakt, że w stosunku do rankingu z ubiegłego roku awansowaliśmy aż o 159 miejsc, więc to jest ogromny progres. Liczymy w tym roku, że zdobędziemy srebrną tarczę, bo gdyby nam udało się trafić do etapu centralnego z olimpiady, a było bardzo blisko w tym roku, taka tarcza byłaby na pewno, ponieważ w naszym przypadku decydował tylko i wyłącznie wynik z egzaminu maturalnego, a te wyniki są naprawdę wysokie.
No to właśnie powiedzmy o tych wynikach, no i o tych sukcesach indywidualnych uczniów, które na pewno były również i w tym roku szkolnym, no które składają się na ten ogólny sukces szkoły.
Z największym sukcesem z szkoły w roku szkolnym, za który właśnie Perspektywy prowadziły ranking, jest właśnie egzamin maturalny na poziomie rozszerzonym podstawowym. Szczególną tutaj Uwagę zwraca wynik egzaminów z matematyki. Na poziomie podstawowym to jest średnia szkoły 75%. Jest to jeden z najwyższych wyników, sądzę, w okolicznych szkołach. Śmiem powiedzieć nawet w województwie rzeszowskim, ponieważ to jest tak, jakby każdy uczeń podchodzący do matury, a pragnę zaznaczyć, że u nas szkołę kończą wszyscy uczniowie i wszyscy podchodzą do matury, zdał na czwórkę. Więc to jest wspaniały wynik. Ponadto wyniki z języka angielskiego, polskiego, no i oczywiście wyniki z matematyki rozszerzonej, angielskiego rozszerzonego, z polskiego, z biologii, z chemii. Są to fantastyczne wyniki. Mamy nawet 100% na poziomie rozszerzonym, więc jest to wynik, który jest najwyższym w skali, jaki może być. I to właśnie te wyniki wpływają na taki sukces szkoły, ale oczywiście należy podkreślić, że te wyniki zdobywają uczniowie, którzy bardzo dużo pracują, są przygotowani i swoje też siły sprawdzają w różnych olimpiadach i konkursach przedmiotowych, a biorą udział w wielu konkursach, w olimpiadach ze wszystkich przedmiotów, między innymi w drugim etapie olimpiady o Diamentowy Indeks AGH z matematyki, z fizyki. Fantastycznie też uczniowie spisują się w konkursach matematycznych, informatycznych, w konkursach z języków obcych. To poziom wojewódzki to jest za każdym razem przez nich osiągany, więc język angielski, język francuski, język niemiecki. Mamy też drugi etap olimpiady z geografii, olimpiadę z wiedzy o społeczeństwie, z historii, z chemii, konkursy z chemii, więc bardzo szeroka gama tych konkursów, które też sprawiają, że uczniowie pracują więcej niż to niezbędne minimum w podstawie programowej, aczkolwiek matura oparta jest tylko na podstawie programowej, więc wymagania są dla wszystkich takie same.
No, bardzo intensywna współpraca przykuwa uwagę z licznymi instytucjami, uczelniami, firmami. Byli tutaj przedstawiciele banku PKO BP w tym roku szkolnym, przedstawiciele Lotniczej Akademii Wojskowej. No to ukierunkowuje w jakiś sposób niezdecydowanych uczniów, czy też po prostu ci, którzy już są zdecydowani, poszerzają wiedzę na takich spotkaniach.
Takie spotkania zapewne pomagają uczniom w wyborze dalszej drogi edukacji. Niemniej bardzo duża część uczniów już przychodzi do nas, do szkoły z określonymi preferencjami i z marzeniami na przyszłość, z myślą o zawodzie, który chcieliby wykonywać. Niemniej te instytucje, te uczelnie wyższe, które u nas w szkole pojawiają się, również pomagają uczniom w ostatecznym wyborze kierunku studiów.
Tutaj chciałabym podkreślić współpracę z Akademią Górniczo-Hutniczą w ramach naszego porozumienia, które już od 2014 roku mamy podpisane. W tym roku przedłużyliśmy. Stąd nasi uczniowie z AGH i oferty też, i możliwości edukacyjne, które choćby w ramach porozumienia są zaoferowane, korzystają, mogą zapisywać się na kursy, na wykłady online. Stąd też takie duże zainteresowanie Olimpiadą Diamentowy Indeks, a ciekawostką jest fakt, że w tym roku uczeń klasy 4A matematycznej w zespole z naszymi absolwentami, którzy są studentami na Akademii Górniczo-Hutniczej, przystąpił do takiego konkursu drużynowego, który organizował Wydział Mechaniki i Robotyki AGH i zdobyli drugie miejsce w Polsce, czyli nasi absolwenci, nasz uczeń, a konkurs dotyczył robotyki, programowania i tworzenia elementów chyba w drukarkach 4D związane z energetyką, więc to niezwykły sukces, bo generalnie do tego konkursu przystępują już inżynierowie, a w tej drużynie znalazł się nasz uczeń i jest to drugie miejsce w tym konkursie, więc serdeczne gratulacje dla Joachima z 4A. No a poza tym współpraca z uczelniami wyższymi również rozszerzyła się o porozumienie z British Council, która to instytucja sprawiła, że w naszej szkole przeprowadzany jest egzamin FC. Natomiast wspomniał Pan o Akademii Lotniczej w Dęblinie. To również nasi absolwenci przyjeżdżają już jako podchorążowie na spotkania z uczniami i przedstawiają ofertę tak nietypowych uczelni, bo one, mimo że są bardzo daleko, są bardzo atrakcyjnym miejscem do studiowania i mają wspaniałą ofertę edukacyjną. Zresztą to też jest możliwość spełnienia chyba jednego z największych marzeń zostania pilotem, a na uwagę zasługuje też fakt, że to nasza absolwentka, pani Madzia, mamy nadzieję, że zostanie pilotem i to właśnie ona nas odwiedziła.
No, przy tematyce lotniczej pozostając, bo współpracujecie też dość blisko z firmą Pratt & Whitney. To jest współpraca od tego roku, czy może już ma większe tradycje?
Ta współpraca ma już dłuższą historię. Niejednokrotnie firma Pratt & Whitney u nas gościła ze swoimi wystawami, ale w tym roku przystąpiliśmy do takiego dość nietypowego projektu. Mianowicie ten projekt jest skierowany tylko i wyłącznie do dziewcząt i nazywa się Dream Up, rozwiń skrzydła z Pratt & Whitney i tak naprawdę skupia się na budowaniu takiej pewności siebie, wizerunku nowoczesnej kobiety. To taka zupełnie nowość, inna dziedzina, wydawałoby się bardzo niszowa, z tą firmą związana, ale te projekty miękkie, które firma realizuje, są również bardzo atrakcyjne i właśnie uczennice z naszej szkoły zostały zakwalifikowane do tego ścisłego już składu uczestników i uczestniczyły w fantastycznych zajęciach, w takim treningu personalnym, w budowaniu właśnie takiej sztuki, autoprezentacji, pewności siebie, odkrywania swoich atutów.
No to powiedzmy teraz, jakie profile oferuje absolwentom szkół podstawowych, liceum, na jakich profilach będą mogli spełniać swoje marzenia.
Oferta naszej szkoły właściwie jest dość tradycyjną ofertą z uwagi na to, że jest to szkoła ogólnokształcąca, więc skupiamy się na przygotowaniu uczniów do matury w zakresie przedmiotów ogólnokształcących. Niemniej jednak staramy się modyfikować naszą ofertę, aby spełniać oczekiwania zarówno młodzieży, jak też sprostać rozwojowi nowoczesnych technologii, umiejętności informatycznych, językowych. I tak w tym roku przygotowujemy klasę pierwszą A. Jest to kierunek matematyczno-informatyczny, ale z dwujęzycznością, więc jest to klasa dwujęzyczna, matematyczno-fizyczno-informatyczna, gdzie język angielski jest nauczany na poziomie dwujęzycznym oraz historia i później będzie to edukacja obywatelska. Proponujemy jak zwykle bardzo pożądaną i dobrze odbieraną przez uczniów ofertę związaną z klasą biologiczno-chemiczną, rozszerzona biologia, chemia i do wyboru matematyka lub angielski, klasę humanistyczną. Tutaj stworzyliśmy pewną taką nowatorską propozycję, ponieważ proponujemy uczniom, aby wybierali trzy spośród możliwych do wyboru przedmiotów w zakresie rozszerzonym i do tych, które już były, a więc historia, WOS, język polski, język angielski, doszła jeszcze biologia w zakresie rozszerzonym, więc ci uczniowie będą mogli wybierać również biologię na poziomie rozszerzonym w klasie humanistycznej, a to z racji przede wszystkim tego, że jest wymagana na psychologię, a ten kierunek cieszy się bardzo dużą popularnością i jest na niego też ogromne zapotrzebowanie. W związku z tym będzie możliwość wyboru przez uczniów na przykład rozszerzenia język polski, język angielski i biologia, i te wszystkie trzy przedmioty punktowane są właśnie na psychologię. No i zostaje jeszcze klasa dziennikarsko-językowa z rozszerzonym WOS-em angielskim, polskim i niemieckim do wyboru, też cieszy się zainteresowaniem, i klasa E, ekonomiczna, tak nazywamy ją, gdzie uczniowie wybierają rozszerzenia spośród przedmiotów takich jak matematyka, angielski, geografia, fizyka, informatyka. To jest nasza oferta edukacyjna. Oprócz tego należy zwrócić uwagę też na fakt, że w każdej klasie proponujemy rozszerzony zakres nauczania języka angielskiego. Jest to niezmiernie ważne, ponieważ język angielski jest tym przedmiotem, który uczniowie wybierają bardzo często na poziomie rozszerzonym na maturę i jest premiowany właściwie na wszystkie kierunki studiów wyższych. I jednocześnie to też otwiera furtkę, stwarza taką możliwość przystąpienia do egzaminu FC, który w tym roku szkolnym po raz drugi w historii szkoły i powiatu zamierzamy w maju przeprowadzić. Rok temu spośród 23 przystępujących do egzaminu, egzamin z sukcesem zdało 21 osób. Jest to wspaniały wynik i jesteśmy pierwszą szkołą średnią, która przeprowadza taki egzamin właśnie w porozumieniu z British Council, gdzie uczniowie w macierzystej szkole piszą ten egzamin i z sukcesem go zdają.
No tutaj musimy teraz powiedzieć trochę o rozszerzaniu kompetencji przez nauczycieli również. <clears throat> Grupa nauczycieli była w Hiszpanii, tam przeszła kurs rozszerzający kompetencje sieciowe wykorzystywane w pracy dydaktycznej. No to jest bardzo ważna dziedzina, w zasadzie wszystko się przeniosło do sieci i ten atut nauczania, jeżeli jest dobrze wypełniany, no to duże, duże ułatwienie dla uczniów i również też dla nauczycieli.
To prawda, podnoszenie kompetencji zawodowych nauczycieli jest teraz w obecnym czasie, w dobie tak szybko rozwijającej się technologii i sztucznej inteligencji niezbędne. W związku z tym wszyscy nauczyciele liceum aktywnie bardzo uczestniczą w doskonaleniu zawodowym. Program Erasmus stwarza taką możliwość, że prócz podnoszenia kompetencji informatycznych daje jeszcze możliwość podnoszenia kompetencji językowych nauczycieli nieanglistów. W związku z tym nie tylko nauczyciele języka angielskiego czy języków obcych korzystają z tych mobilności, wyjeżdżają również nauczyciele innych przedmiotów. I tutaj chciałabym podkreślić, że ten program to nie jest jednoroczny element naszego doskonalenia czy też funkcjonowania szkoły, ponieważ ten program trwa bardzo długo. W ramach akredytacji Erasmusa do 27 roku realizujemy mobilności zarówno kadry nauczycielskiej, jak i uczniów. I dopiero co nasi uczniowie wrócili z Cypru i z Hiszpanii i 7 kwietnia przyjedzie do nas Cypr i Hiszpania. Natomiast Państwo nauczyciele odbyli szkolenie właśnie z technologii informacyjnej na Wyspach Kanaryjskich. To taka ciekawostka, ale już w maju lecą na Maltę. Kolejna grupa nauczycieli i tutaj też na uwagę zasługuje fakt, że są to też poloniści, więc oprócz kompetencji językowych, kompetencje informatyczne i oczywiście poznanie kultury innych krajów. Natomiast nie tylko w ramach Erasmusa nauczyciele doskonalą swoje kompetencje, uczestniczą w wielu różnego rodzaju formach studiów podyplomowych, szkoleń, warsztatów. No i tutaj bardzo na uwagę zasługuje choćby katedra naszych nauczycieli matematyków, ponieważ co roku w ramach udziału w Stowarzyszeniu Nauczycieli Matematyki uczestniczą w Ogólnopolskiej Konferencji Nauczycieli Stowarzyszenia Matematyków i w tym roku panie matematyczki uczestniczyły w takiej konferencji w Szczecinie. Właściwie 6 dni, to był cały tydzień ferii i 6 pań uczących matematykę w tej konferencji uczestniczyło i uczestniczą co roku, bo to nie jest jednorazowy wyjazd i uważam, że te widoczne efekty tego właśnie zaangażowania nauczycieli matematyków to właśnie jest ten wynik szkoły z matematyki na poziomie maturalnym. Bardzo, bardzo wysoki. 75% średnia szkoły.
No to teraz powiedzmy też coś o stronie sportowej szkoły, bo tutaj też sukcesów nie brakuje. No i uczniowie, którzy tutaj podejmą naukę, no też będą mogli tutaj realizować swoje pasje sportowe.
To prawda, oprócz tej oferty edukacyjnej mamy bardzo szeroką gamę zajęć dodatkowych, pozalekcyjnych i oczywiście tutaj królują zajęcia sportowe. Właściwie SKS-y, dodatkowe zajęcia prowadzone są ze wszystkich dziedzin dotyczących gier zespołowych, ale nie tylko, mamy też sekcję szachistów, tenisa stołowego, więc to jest na bardzo dobrym poziomie prowadzone zajęcia przez nauczycieli wychowania fizycznego. Działają też Państwo nauczyciele w ramach programu Aktywna Szkoła, gdzie dodatkowo te godziny na zajęcia z uczniami zostają przeznaczone i finansowane z budżetu państwa, ale przede wszystkim to jest wkład pracy nauczycieli WF-u, którzy codziennie od godziny 15 prowadzą w szkole SKS-y i te efekty są naprawdę bardzo duże. No, mogę tylko powiedzieć, że akurat nie teraz, mam nadzieję, że z sukcesem liceum gra o finał wojewódzki w piłce koszykowej chłopców. Mamy na fantastycznym poziomie koszykówkę, piłkę ręczną, piłkę siatkową i wiele innych dyscyplin sportu. Jutro na pierwszy dzień wiosny zaplanowane są szkolne mistrzostwa w piłce nożnej halowej, więc ten sport Oczywiście jest tutaj naszą taką bardzo mocną stroną, ale oprócz tego też prowadzimy zajęcia artystyczne dla uczniów. Fantastycznie rozwija się zespół muzyczny, chór. Mamy też szkołę taneczną, możemy tak powiedzieć, gdzie pani Agnieszka prowadzi zajęcia taneczne z uczniami. No i właściwie każdy uczeń może znaleźć coś dla siebie, co dałoby mu poczucie spełnienia, oprócz oczywiście nauki przedmiotów ogólnokształcących.
No to na koniec jeszcze powiedzmy o wolontariacie, bo tutaj jest też bardzo rozwinięty, no i on uwrażliwia jednak młodych ludzi na problemy innych.
Nasze koło wolontariatu od kilku lat działa bardzo prężnie, szczególnie tutaj należy podkreślić od momentu, gdy w szkole pojawił się pedagog specjalny, psycholog, to akurat ci specjaliści uważam, że są niezwykle istotni. Ich rola jest bardzo ważna właśnie w rozbudzaniu tych kompetencji takich emocjonalno-społecznych wśród uczniów. I staramy się oprócz właśnie kształcenia ogólnego wychowywać też uczniów, uwrażliwiając na potrzeby drugiego człowieka. Staramy się, aby dzielili się tym, co w nich dobre, bo bardzo dużo dobra jest w każdym naszym uczniu, aby potrafili zrobić coś bezinteresownie, bez nagrody, bez oceny, żeby po prostu człowiekowi, który jest samotny, potrzebujący czy cierpiący, podali pomocną dłoń. I wolontariat w tym aspekcie działa fantastycznie. Wychodzą ze szkoły między innymi do Domu Pomocy Społecznej w Starej Wsi, bywają w dziennym Domu Pomocy tutaj w Brzozowie, są też na warsztatach zajęciowych w Starej Wsi, bardzo często odwiedzają pacjentów w szpitalu, prowadzą różne akcje na terenie szkoły, które pomagają choćby zorganizować jakiś zakup potrzebnej czy rzeczy, czy jakichś elementów, takich składników życia codziennego i są w stanie na przykład przygotowywać fantastyczne kiermasze ciast, które sami przygotowują, angażują się naprawdę w pomoc drugiemu człowiekowi. To jest dla nas też niezwykle cenne, bo staramy się, aby nasz uczeń nie tylko był zaopatrzony w wiedzę, ale by przede wszystkim był dobrym człowiekiem, wrażliwym człowiekiem, bo ostatecznie to się w życiu liczy, jakim jesteśmy ludźmi.
Dziękujemy bardzo i życzymy udanej rekrutacji.
Dziękuję bardzo.
Przydałoby się takie obijać. Niech słowa mają smak cukrowy kwas. Nie taka lecą, a na ziemię tak. By nigdy nie dorosnąć, hej. Nie chcemy dramy, tylko OPR. Fabryka poprzez znowu jestem tam. Nasz kamper i maleńkie serca miast. I cztery loty w kosmos.